Siemanko. Chyba, chyba jest yy, ok, więc zaczynamy yy, mojego live'a. Słuchajcie, dzisiaj mamy Cyber Monday, cybernetyczny poniedziałek. W tym roku wszystko jest cybernetyczne. Wychodzi Cyberpunk niedługo. My jesteśmy zamknięci w domach, wszystko kupujemy w sieci, e, siedzimy przed komputerami, nie wychodzimy z domu, wszystko odbywa się cybernetycznie. A, czyli stajemy się takimi cyber... cyborgami, można powiedzieć. I dzisiaj chciałem z wami o tym porozmawiać. Powiem wam kilka, e, o kilku okazjach, które, które możecie spotkać w sieci w cybernetyczny poniedziałek. W ogóle zacznijmy od tego, czym taki poniedziałek jest. Słuchajcie, geneza tego wydarzenia, tego, tego um, cybernetycznego poniedziałku pochodzi od amerykańskiego święta Dziękczynienia. Właśnie podczas tego święta sklepy internetowe w Ameryce oferowały promocje na swoich stronach, wyprzedaże. No i od tego to się wszystko narodziło od dwa tysiące piątego roku. Tak przynajmniej Wikipedia podaje. No i Amerykanie w dwa tysiące szóstym roku wydali sześćset dziesięć milionów dolarów w sieci. W dziesiątym to już jeden przecinek cztery miliarda dolarów w sieci. W dwa tysiące trzynastym wydali dwa miliardy dolarów w sieci. Więc pomyśl sobie, jaka to jest potęga, um, jaki, jakie niesamowite liczby są wydawane w internecie. Z roku na rok to się zwiększa. I teraz pytanie do ciebie, ile ty wydajesz w sieci właśnie w ten cybernetyczny poniedziałek? Możesz napisać na czacie, ile wydałeś w ten cybernetyczny poniedziałeczek. E, czy ja coś wydałem? Wiesz, wiecie co? E, tak, kupiłem kilka ciekawych rzeczy. Tutaj Jarek wydał zero dolców. No to gratuluję, że opierasz się wszystkim tym promocjom. Ja tutaj a, trochę się obkupiłem. Głównie w kursy online tego typu rzeczy, ale chciałbym wam powiedzieć o czymś jeszcze. Bo dzisiaj e, ten, ten cyberponiedziałek wydarzyło się dosyć ciekawe wydarzenie. Nie wiem, czy siedzicie w tego typu tematach, ale już wam mówię, o co e, mi tutaj chodzi.
O! Bam! Eee, tak. Jestem na serwisie. Lesław yy, wydał zero. To nieprawda, Lesław, bo dzisiaj kupiłeś coś też w sieci. E, akurat to wiem, że kupiłeś i wydałeś siano. Ale słuchajcie, wydarzyło się coś ciekawego dzisiaj, a długo oczeki- oczekiwanego przez osoby, które e, są zaznajomione z internetem, są, e, działają mocno w internecie. Mianowicie Bitcoin, pierwsza kryptowaluta, mm, która pojawiła się na rynku, osiągnęła swoje all-time high, czyli no, wartość szczytową, największą wartość w historii osiągnęła dzisiaj. Sprawdźmy, jaka to była wartość. I, a, i to jest to wydarzenie. To jest to wydarzenie. Dzisiaj Bitcoin osiągnął poziom dziewiętnaście tysięcy siedemset dwadzieścia trzy dolców i to jest A T H, czyli all-time high value tej kryptowaluty. I to jest to wydarzenie w ten cybernetyczny poniedziałek. Nie bez powodu e, dzisiaj dużo rzeczy dzieje się w sieci, nie? A no, dla mnie to jest mega ważne, ponieważ trochę tego Bitcoina posiadam. Zresztą e, niektórzy tutaj wiedzą, na przykład Lesław, widzę na czacie jest, wie, że ja trochę też siedzę w tym blockchainie. Ostatnio e, prowadzę kurs programowania w Pythonie, w Django, a także wspominam w tym kursie, jak obracać się w świecie blockchain i jak zacząć z kryptowalutami. E, więc to jest z tym związane. Jeżeli ktoś z Was już obserwuje Bitcoina oraz inne kryptowaluty, naprawdę jest to gigantyczne e, wydarzenie w tym świecie. Jeszcze w marcu ta kryptowaluta, zaraz sprawdzimy ile kosztowała. One year. W marcu, słuchajcie, dwa tysiące dwudziestym, o właśnie, w tym dołku, kosztowała pięć tysięcy dolców. E, czyli mogłeś zarobić raz, dwa, trzy, cz-, raz, dwa, no trzykrotnie więcej. <clears throat> Trzykrotnie więcej mogłeś zarobić. E, I tyle. Więc to jest bardzo ciekawy świat.
w który warto wejść. Słuchajcie, jeżeli chodzi o okazję w sieci, to chcę Wam pokazać pewien ciekawy kursik. To jest kursik prowadzony przez e, moją firmę, której jestem współwłaścicielem. Jest to e, firma związana z, z szkoleniami online w zakresie programowania sterowników przemysłowych. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, w jaki sposób zacząć programowanie tego typu sterowników, to tutaj możecie się zapisać na darmowy kurs programowania. Jest tam bodajże sześć maili. Z dnia na dzień wysyłam wam maile, wysyłam wam maile, pokazujemy wam, jak zacząć programować w tych językach dla sterowników przemysłowych. Nie wiem, na ile dla was to jest e, interesujące, ale myślę, że warto z tego skorzystać, jeżeli na przykład interesuje was tematyka inteligentnych domów. Mm. No i tyle. Wielu z was tutaj programuje w Pythonie i dlatego za chwilę też powiem wam o jeszcze jednej okazji, która jest u mnie na, opublikowana na kanale. Sobie wejdziecie w kartę społeczność. Był Czarny Piątek, ta promocja już nie jest aktualna, ale mamy aktualną promocję na w cybernetyczny poniedziałek na właśnie kurs um, związany z programowaniem w Pythonie, e, używaniem frameworka Django i integracji tego wszystkiego z siecią blockchain, siecią Ethereum a, i wyłuskaniu danych o kryptowalutach z różnych portali za pomocą A P I. Więc jak sobie wejdziecie w tego linka tutaj, w karcie społecznej, zresztą pod tym wideo też znajdziecie ten link, ta promocja dzisiaj tylko obowiązuje, to tutaj e, możecie sobie sprawdzić, jak wygląda ten kurs. Ogólnie celem tego kursu Heroku, Heroku App chyba? CryptoPortal. Nie wiem, czy to to. Hmm. E, chciałem wam pokazać, jak wdrożyć tego typu aplikację, ale chyba zaraz, zaraz wam pokażę. O, jest. Coś się ładuje.
Um, a właśnie, to jest e, ta stronka, którą zbudujecie w tym kursie, który pokazywałem. I zobaczcie, tutaj są... Jest kilka takich podzespołów, z których będziemy budować ten kryptoportal. I no, przede wszystkim tutaj mamy komponenty Bootstrap. Dzięki temu jesteśmy w stanie szybko taką stronę budować. Dodamy pliki statyczne, czyli powiedzmy na przykład, na przykład zdjęcia, a będziemy też umieszczać filmiki, takie jak filmiki z YouTube. Tutaj mamy tabelę i zobaczcie e, aktualne informacje na temat e, największych kryptowalut. Tutaj mamy B T C, czyli Bitcoin. W złotych to jest siedemdziesiąt dwa tysiące, więc sobie własne taką tabelę robimy, sami wyłuskamy sobie dane. Ethereum kosztuje dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt złotych i tak dalej, więc yy, no, trzeba umieć to zrobić, wyłuskać te dane z A P I i je odpowiednio wyświetlić w tabeli, więc tego wszystkiego nauczycie się w kursie. Co ciekawe, na waszej stronie zrobicie coś a la blog, to znaczy będziecie w stanie za pomocą A P I stworzyć taki, yy, taki blog informacyjny, no i sobie przechodzić do różnych artykułów. Ethereum i X R P prices spike as Bitcoin makes history. Więc to jest to. Dodatkowo macie kilka innych zakładek, na przykład wydarzenia na kryptowalutach. Więc tutaj są ciekawe, najważniejsze wydarzenia na kryptowalutach, które warto obserwować i osoby, które działają w świecie blockchain, wiedzą, że, wiedzą, że takie wydarzenia mogą wpłynąć na cenę danych kryptowalut. Możecie wtedy pomyśleć nad inwestycją. Na przykład ostatnim takim grubym wydarzeniem na kryptowalutach jest e, tak jakby wystartowanie sieci Ethereum dwa zero i tam będziemy mogli stakeować nasze kryptowaluty, a, czyli y, platforma Ethereum, o której zresztą mówię w kursie, zmienia trochę e, tak jakby algorytm działania. E, no i o tym trzeba wiedzieć. Tutaj mamy link do tego wydarzenia, możemy sobie przejść. Ważne jest to, że wszystko jest na naszej stronie. O tak samo jakiś tutaj halving na przykład. Ważne, że to mamy wszystko na naszej stronie i uczymy się z wykorzystaniem Python coś takiego budować. Ciekawe. Dalej mamy aktualne kursy. Na przykład możemy wpisać X R P. X R P to jest taka kryptowaluta. Wyskakuje nam nazwa kryptowaluty, jej cena w złotówkach. E, najwyższa cena w historii. Najniższa cena w historii. O nie, tutaj mamy najwyższą cenę w przeciągu dwudziestu czterech godzin i tak dalej. E, tutaj jeszcze będziemy mogli wyświetlić sobie zdjęcie, symbol danej kryptowaluty, ale to w pełnym moim kursie. No i mamy też portfel.
I tutaj łączymy się e, z takim portfelem kryptowalutowym MetaMask. O, tutaj mam właśnie ten portfel. Akurat mam tutaj zero Ethereum, bo przesłałem sobie to na inny portfel. E, ale my łączymy się z siecią Ethereum po to, żeby połączyć się z waszym portfelem MetaMask. I to jest też bardzo ciekawe ćwiczenie, bo musimy kilka operacji ciekawych wykonać, żeby coś takiego wyświetlić. A najważniejsze jest to, że wchodzimy w interakcję z siecią blockchain, siecią blockchain Ethereum. I to jest to. Uczymy też się obsługi portfela MetaMask. Możemy wysłać kryptowaluty, kupić kryptowaluty. Dowiemy się, czym jest gaz w sieci Ethereum i tak dalej. No, bardzo ciekawy temat, jeżeli ktoś chce wejść w świat blockchain, w świat krypto, bo nie tylko nauczy się kodzić, ale też dowie się, czym są podstawowe e, pojęcia. Może to się wydawać proste, ale naprawdę fajne rzeczy e, można robić w takim kryptoportalu. Więc jeżeli ktoś chciałby, zapraszam. Poniżej w linku zostawiam wam, poniżej e, wideo zostawiam wam link do tego kursu. Sporo rzeczy się nauczycie. I tyle. Do dzisiaj tylko promocja, potem cena e, wzrasta. To jest tych trochę promocji z mojej strony. Jeżeli ktoś ma pytania, to piszcie, bo jak nie, to będę się po prostu zaraz zwijał. Trzeba kończyć ten cyber poniedziałek, bo jeszcze mam trochę rzeczy do roboty. Ja coś czuję, że cena bitka, bitcoina wejdzie, tak myślę, powyżej dwudziestu tysięcy dolców. Niedługo, ale to nikt tego nie wie. Może równie dobrze spaść do trzech tysięcy, jeżeli coś się wydarzy złego w tym świecie. Eee, bądź co bądź, warto trzymać rękę na pulsie i przynajmniej wiedzieć, czym e, ta sieć blockchain jest. Bo to naprawdę jest, można powiedzieć, rewolucja. E, I e, niektórzy nazywają sieć blockchain jako internetem trzy zero. Zresztą w tym kursie korzystacie z biblioteki web trzy kropka py. Zaraz wam pokażę. web trzy py. Jest to biblioteka, która pozwala właśnie na interakcję z siecią blockchain. No i jest to biblioteka pythonowska, gdzie możecie tam wiele rzeczy z tym robić. I z tej właśnie biblioteki korzystamy po to, żeby E, z tej biblioteki korzystamy po to, żeby wchodzić w interakcję z zdecentralizowanymi aplikacjami, tak zwanymi e, dAppsami. Nowe możliwości, zachęcam. Um, tu mamy, o właśnie, tu mamy stronę e, głównego projektu ethereum kropka org, zakładka dApps, zdecentralizowane aplikacje. No i możecie tutaj e, poczytać sobie artykuły, w jaki sposób to tworzyć. No tutaj jest potrzebny jeszcze inny język, Solidity, a, ale kto ma czas, żeby uczyć się tylu języków? Więc możecie, znaczy już nie, sieć blockchain umożliwia pisanie smart kontraktów w Pythonie, ale to jest inny e, temat. Tutaj Michał, siemanko Michał. Cześć, cześć. E, Michał mówi, że przybijemy dwadzieścia k lekko. No ja jakbym miał siano wcześniej, to bym pewnie kupił w marcu. E, zawsze chciałem kupić Bitcoina. Pamiętam jeszcze kolega w dwa tysiące jedenastym roku mówił, żeby dla żartu kupić, ale tego nie zrobiłem, nie? <laughs> O, no to nieźle, kurde, zrobiłeś. Nieźle zrobiłeś. E... Niezłe, niezłe zakupy zrobiłeś. Jak ja mówię, tak jakbym miał siano, na, a miałem inne wydatki, też chciałem się pakować w to, ale niestety. Mogę powiedzieć, ile mam? Mam około, tak swoich, to ze trzy tysiące dolców. Zapakowałem się w krypto, co uważam, że to jest bardzo mało, bo można było więcej, ale no niestety. Trzeba mieć wolne fundusze? Eee, a ja się z tym trochę nie zgodzę, bo jeżeli chodzi o krypto, to widzę jedno niebezpieczeństwo bardzo mocne, czyli Tether. Tether to jest rak w świecie krypto. Z tego względu, zobaczcie, te wszystkie kryptowaluty, jak Bitcoin, Ethereum, o którym mówiłem, to są mm, walu- kryptowaluty zdecentralizowane, czyli posiadają s-, s-, własną sieć blockchain i ich podaż jest ograniczona. To znaczy w sieci pojawia się coraz mniej danej e, waluty, czy to Bitcoina, czy Ethereum. No i tej, e, nie, nie powstaje tutaj inflacja na tych e, bitcoinach. Nie da się tego dodrukować, tak jak to robią nasze rządy, a tylko cały, cały czas tych e, kryptowalut jest mniej w sieci. Ale niestety na czwartej pozycji, e, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, znajduje się taki Tether. I Tether to nie jest kryptowaluta zdecentralizowana.
I to jest bardzo duży problem, bo to jest tak zwany stablecoin, czyli on próbuje odwzorować aktualną cenę dolara prawdziwego. Z tym, że instytucja, która stoi za Tetherem, no, tak naprawdę nie jest instytucją, której można zaufać. Oni mogą drukować te Tethery, e, mogą robić co chcą z, z tą kryptowalutą. I, i pomyślmy sobie, e, że dodrukują sobie kolejne tam dziesięć miliardów tych Tetherów i będą mogli skupować inne kryptowaluty za wydrukowane Tethery. Więc ja uważam, że to jest największy rak, jaki istnieje w krypto i dopóki to nie zostanie w jakiś sposób uregulowane albo nie zostanie przeprowadzony audyt tego, tego śmiecia zwanego Tetherem, to będzie ciężko. No, pięćdziesiąt procent portfela. Eee, przy cenie... Co tu się stało? Aha, okej. Eee, przy cenie pięć tysięcy dolców, jak była w marcu, czy tam trzy, jakby było trzy, tak? No to bym bez wahania wszedł za większą część, większą część portfela. Ale to, to już jest indywidualny ten, indywidualne podejście. Ja nie jestem też doradcą finansowym, broń Boże. Ale bardziej zainteresowany jestem programowaniem i siecią blockchain, więc możecie sobie wejść. Już dołączyło do tego kursu około dziesięć osób, także jest sporo. Sporo się dzieje. I myślę, że spoko, dużo się nauczycie w tym temacie, jeżeli chodzi o krypto i Python. Tak, tutaj jeszcze mam, co to są zdecentralizowane aplikacje. O, i to jest ciekawe. Zdecentralizowane aplikacje różnią się od takich scentralizowanych, na przykład aplikacji w bankach albo jak, jakikolwiek, że są wolne od cenzury, bo ra, raz, jeżeli coś raz wpada do sieci blockchain, to już nie może być usunięte. I to jest, to jest ważne. A jeżeli coś zostanie zmanipulowane, to y, ta sieć jest otwarta i y, możemy sprawdzić, kto manipulował przy tych danych. Więc to jest bardzo ważne.
E, są wbudowane, e, wbudowane płatności. Jeżeli teraz chcielibyście kupić na przykład ten mój kursik, no to klikacie kup teraz, ja mam tu gdzieś tam na serwerze, muszę integrować się z bramką płatności i tak dalej. Jest to, jest to słabe. Chociaż u, u siebie na stronie e, możecie też kupić u mnie w krypto, ale jeszcze tego nikt nie zrobił. E, I tak, jeżeli chodzi o budowane płatności, to znaczy, że twoja aplikacja może automatycznie łączyć się e, z portfelem przeglądarkowym, na przykład MetaMask, który zresztą pokazuje, jak to wygląda. I ten MetaMask łączy się z takim smart kontraktem, który jest wbudowany w twoją stronę internetową i możesz płacić na przykład w Ethereum, nie? Bez pośredników, bez jakiego banku, bez żadnych bramek płatności i tak dalej. Więc to jest zajebisty temat. Eee, Wszystko jest szyfrowane kryptograficzne i yy, tak naprawdę Bitcoin, czyli można powiedzieć auto, yy, autonomiczny system finansowy, działa bez przerw przez od powstania, tak? Czyli od dwa tysiące chyba tam dziewiątego roku, czy tam dziesiątego. Więc Bitcoin nie miał przerw. Na pewno wasze ser- ten, serwisy bankowe miały problemy, były problemy z płatnościami. System Bitcoin działa non-stop. System finansowy postawiony na sieci blockchain jest niezatrzymywalny, nie da się go zatrzymać. On jest... Chyba że go yy, zhakują. Takie rzeczy się zdarzały już niestety. Możesz przeprowa- hakerzy potrafią przeprowadzać ataki. No ale i tak yy, działanie bezprzerwowe sieci Bitcoin przez dziesięć lat, no coś mówi, jak działa ten system. Bitcoina nie, jeszcze nikt nie zatrzymał i to, to jest to. Jest to. Mm. Start building. Aha. Ethereum Developer Resources. No dobra, ale tutaj już jest język Solidity. Więc pomyślcie, pomyślcie nad tematem, czy, czy was to interesuje, czy nie. Hmm.
Cyber... Dobra, to był cyber, cyberponiedziałek z psychocoachem. Jeżeli chcecie, to do zobaczenia w kursie, a jak nie, to u mnie na kanale i będziemy, będziemy działać. Jest trochę okazji w sieci. Jak ktoś jeszcze nie kupił bitcoina, no to w sumie nie wiem, czy, czy akurat teraz jest ok. <laughs> Czas. No ja bym, ja nie wchodzę w, przy tym poziomie, nie? Czekam na jakieś korekty. Jeżeli chodzi o kursy, to kupiłem sobie kilka kursów. Teraz wasza kolej, co pomyślcie sobie na tym temacie. Mm, no bo po to jest cyberponiedziałek, żeby zrobić tanie, dobre zakupy i tyle. Na razie, do zobaczenia, trzymajcie się, kończę.